Bo mnie rzeczywiście, że ten DaVinci Resolve kurwia, nie powiem. Bo to nie jest pierwszy raz, kiedy coś takiego się dzieje. Może teraz nam się uda zeskanować napój.
Dzięki.
O, ej, ej, ej!
Jezu. Jak mi to wkurwia.
Jak leci?
Sam dzień
Plastik jest z tobą.
Tylko chwilowo.
To co?
Ej! Jak leci, stary? Ej.
Mam dla ciebie zajebistego pewniaczka. Piątka na trzecim. Jak babcię kocham. Klaczka śmiga jak ta lala. Wchodzisz w to?
Po ostatnim pewniaczku byłem w plecy tygodniówkę, Pedro.
Tym razem jest inaczej. Daję 100% gwarancji. Nie przegrasz tego.
Sranie w banie. Ciebie mamy już.
Tak, jasne. Ha. Dobra, wchodzę.
To rozumiem. Ej, nie pożałujesz.
No o co ci chodzi? Nigdy nie robisz, co każą? Ej, nie musisz za mną chodzić jak pies.
Będę.
Przepraszam za moje zachowanie na posterunku. Nie chciałem być niemiły.
Sranie w banie.
Nawet wazeliniarskie przeprosiny ci wgrali? Te łby z Cyberlife o wszystkim pomyślały.
Ananasowa namiętność. Jeżeli serio tylko tego straciłem, to...
Trzymaj.
A, dzięki, Gary, zgłodniałem.
Nie zostawiaj mi go tu.
Ha, nic nie poradzę. Wszędzie za mną łazi. Widzisz?
Ten Pedro proponował nielegalne zakłady. Zgadza się?
Tak.
A pan obstawił.
Dokładnie.
Tak.
Damy teraz zwyczaje.
Często pan tu jada?
Ano często. Gary robi najlepsze burgery w Detroit.
Dobra, dawaj to. Nie wiem, tam jest jedna opcja zablokowana, nie wiem, która,
Czy chciałby pan coś wiedzieć o mnie?
A w życiu, chociaż nie.
nie wiem, z czego to jest. Nie wiem, co tam było.
Wróć. Czemu wyglądacie jak głąby i macie taki wkurwiający głos?
Androidy CyberLife projektuje się z myślą o współpracy z ludźmi. Moja aparycja i głos mają pomóc w pomyślnej realizacji tego zadania.
No to ktoś zjebał.
Może podzielę się tym, co wiemy o defektach.
Czytasz mi w myślach. Mów dalej.
Czasem u niektórych androidów zachodzi mutacja oprogramowania, która prowokuje emulowanie ludzkich emocji.
Po ludzku, proszę.
One nie czują prawdziwych emocji. Zalewa je strumień irracjonalnych komend, które zaburzają ich normalne zachowanie.
Emocje, które wszystko komplikują. Androidy wcale się tak od nas nie różnią.
Mogę panu zadać osobiste pytanie? Dlaczego pan nienawidzi androidów?
Mam swoje powody.
No.
Miałeś do czynienia z defektami?
Kilka miesięcy temu pewien defekt zagroził, że skoczy z dachu z dziewczynką.
A nie, strzelił do nas jednak, teraz przypomniałem sobie.
Uratowałem ją.
Widzę, że odrobiłeś pracę domową, co? Wiesz już wszystko na mój temat.
Ukończył pan szkołę z wyróżnieniem. Szybko wyrobił pan sobie renomę i został najmłodszym porucznikiem w Detroit. W ostatnich latach otrzymał pan kilka ostrzeżeń dyscyplinarnych i spędza pan dużo czasu w barach.
To mógł być błąd, żeby to wziąłem. Chociaż może nie.
Do jakich wniosków dochodzisz?
Kurwa, nie wiem które.
Jest pan doświadczonym policjantem i chcę zdobyć pana zaufanie. Rozwiążemy tę sprawę, jeśli będziemy współpracować.
Ale jednak dobra.
Wpłynęło zgłoszenie dotyczące defekta. Kilka przecznic stąd. Rozejrzymy się?
No, to jest ten moment, zanim z karą.
Proszę dokończyć posiłek. Czekam w samochodzie.
Zanim karę właśnie prawie złapaliśmy.
Ty, Connor! Bateryjka ci padła, czy co?
Przepraszam. Wysyłałem raport do CyberLife.
A. Co, planujesz zamieszkać w tej windzie?
Nie. Już idę.
Co wiemy o tym kolesiu?
Niewiele. Sąsiad zgłosił, że od jakiegoś czasu słyszy dziwne głosy z tego piętra. Teoretycznie nikt tu nie mieszka, ale sąsiad twierdzi, że widział
O.
mężczyznę z diodą pod czapką.
Jezu Chryste, jak będziemy jeździć do każdego, komu pierdzi
Gołąb skalny, pochodzący od różnych okazów.
w uszach, to ludzi nam nie starczy.
Czy jeszcze więcej jest? Nie ma.
Ty naprawdę zdawałeś raport tam w windzie? Przymykając oczy.
Dokładnie.
O panie, też bym tak chciał.
Nie musiałby jeździć na komendę. <laughs> Z baru bym tego.
Jest tam ktoś? Otwierać! Policja Detroit!
Trzymaj się z tyłu.
Tak jest.
O! Z grubej rury. On wyskoczy poza okno, chuj. A nie, okno zamknięte. A, książeczka, mamy książeczkę. Epidemia Bordo i co jeszcze? A, nieodwracalne, zwrócone, zniszczone. Super, fajnie.
O, co to ma kurwa być?
Ja pierdolę. Co jest? Ile gołębi?
Ach.
Jebany gołębnik.
Chryste, panie, jak tu capi. No i gówno z tego będzie. Goście zmył.
Ale tutaj coś mamy. Proszę się o dzikie zwierzęta, okej. Może coś zjemy? Android, który dba o zwierzęta. Wow. A, tam coś jeszcze jest. Jezu, weź o te gołębie, wolni z nimi. Ja pierdolę. Ile ich będzie jeszcze?
Dajcie mi powietrza.
Tu są jeszcze dwa. Ej, trzymając to, czuję się, jakbym był w jakimś trybie Assassina czy coś. Eagle Vision, coś jak to się nazywa? Kurtka wojskowa. Okej.
RT. To pewnie inicjały.
Umieścił je na kurtce? Nieźle, zachowanie godne siedmiolatka.
Podrobiony dokument.
Prawo jazdy jest podrobione.
Super, warto było tu wpaść.
Uj. To krew jest, patrzcie.
W zlewie jest jego dioda.
Nic dziwnego, że to android. Człowiek nie wyrobiłby z tymi jebańcami. A Jezu, nienawidzę ich!
Era 9 znowu.
Wiesz, co to znaczy?
RA9. 2471 razy.
O kurwa.
To samo napisał android Ortiza przy prysznicu. Skąd u nich ta obsesja?
Dobre pytanie.
Przypomina labirynt czy coś. O.
Nie, nic więcej nie ma. Da się odchody. Fajnie, niedawno ruszany. Okej. A. Pisak. Niedawno używany. Północno... Aura, czerń po prostu. Ja tu by pisał po prostu. A, jak my zapukaliśmy, to się wyjebał. Ale jak wstał szybko chłop.
Prawdziwe książki. Myślałem, że już tylko ja jeden na świecie je zbieram.
Ach, elektronicznej książki
O, o, o. Tak odchody. Odciski palców. Co to jest? Metalowy hak. Stal nierdzewna, niedawno używany. Chłop się wyjebał po prostu o nią. Galwanizowanej stali. Teraz poślizgu. Od czegoś to spadło, ale od czego to? To nie od Androida. Aha, wyjebał, przyjebał w nią. O, jest. A, czy chłop pobiegł do drzwi, ale usłyszał... Aha, i zrobił salto jakby. Do góry.
nie da się powąchać. Nie mają tych pożółkłych stron. Pewnie nie masz pojęcia, o czym mówię. A! Jebane w dupę gołębie! No i na co czekasz? Goń go!
Quick time eventy, fuck. Dawaj, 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 dawaj. To było szybko, ryzykownie. Tam. Dobra, dobra, dobra. Szybko, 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 szybko. Jak go złapiemy. Dawaj, parkour. Le parkour. Le parkour. No, sukinsyn. Tam jest drabina, tam jest drabina. Jak, tak? Tam. Robimy wszystko szybko na speeda. Na speeda.
O kurwa, na pociąg? To na metro?
O, w mordę.
Jaki chłop szybki jest, ja wiem, że Android, ale kur... Ty, jaki Connor jest... Ja wiem, że to jest Android, ale jaki wysportowany. Dawaj, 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 dawaj. Gdzie on jest?
Stój, policja!
Tu jest.
Oż kurwa!
Szansa na przeżycie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Kurwa! No kurwa! Był w garści! I chuj.
To moja wina. Byłem zbyt powolny.
Dorwałbyś go, gdyby nie ja.
Jesteśmy przyjaciółmi S.
Nieważne.
Besties!
Wiemy, jak wygląda. Znajdziemy go.
We are besties!
Ty, Connor. Nic, nic.